Gość Radia Warszawa.
A dziś gościem Radia Warszawa jest doktor Bartosz Rydliński, politolog U K S W. Kłaniam się, dzień dobry, witamy w Radiu Warszawa.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Przez Polskę ponownie przetacza się bardzo gorąca dyskusja na temat migracji, tej legalnej, tej nielegalnej, na temat bezpieczeństwa. Temat wykorzystują politycznie politycy, wiadomo, to, to, to często się dzieje, ale padają bardzo poważne oskarżenia o rasizm z jednej strony, o uderzanie w polskie bezpieczeństwo to z drugiej strony. Żebyśmy uporządkowali tę dyskusję. W jakim momencie jesteśmy? Co dzieje się w Polsce tak naprawdę? Czy sytuacja wymyka nam się spod kontroli?
No, od ponad dwóch lat mierzymy się z potężnym kryzysem humanitarnym na polsko-białoruskiej granicy, gdyż e, reżimy satrapów Putina i Łukaszenki e, używają e, zdesperowanych osób z Azji, e, Dalekiego Wschodu, e, Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej do prowadzenia działań zaczepnych, hybrydowych względem państwa polskiego, względem Unii Europejskiej, względem NATO, no, używając no właśnie migrantów czy uchodźców do szturmowania polsko-białoruskiej granicy, która dla wielu poszukujących łatwego dostępu do Europy jest bezpieczniejszą trasą ciągle, aniżeli przeprawa pontonem przez Morze Śródziemne. No więc jesteśmy świadkiem no właśnie kryzysu humanitarnego, który no, przetaczał się przez polską politykę, przez polskie życie kulturalne za sprawą filmu Agnieszki Holland. No więc i raz po raz do nas wraca ta kwestia, szczególnie, że mam wrażenie, że od momentu um, morderstwa, bo tak to trzeba nazwać, um, jednego z naszych żołnierzy, to wszystko wróciło do nas ze zdwojoną mocą. Więc tak chyba wygląda sytuacja. Natomiast za sprawą mediów społecznościowych, różnych kampanii medialnych, no raz po raz poszczególne partie polityczne używają tematu migracji do, no właśnie, okładania swoich przeciwników politycznych, wskazując, że dany rząd nie realizował tego, do czego się zobowiązał i tak swego czasu partie opozycyjne do piętnastego października zarzucały Prawu Sprawiedliwości, że handlowało, że Prawo i Sprawiedliwość, że rząd Prawa i Sprawiedliwości handlował wizami na straganach w Indiach.
No tak, miało, ale to miało być setki, setki tysięcy wiz sprzedawanych na straganach, a komisja śledcza, która się tym zajmowała, a także prokuratura, no ustaliły, że tych przypadków to było kilkaset ledwie i chodziło o przyspieszenie wiz, wydania wizy.
Jasne, mówię, co mówiły partie opozycyjne.
Tak, tak.
Natomiast teraz z kolei Prawo i Sprawiedliwość, które jest w opozycji, zarzuca rządowi Donalda Tuska, że pomimo tego, że powiedział, że nie podpisze paktu migracyjnego, to i tak w Polsce, prawda, mamy napływ e, migrantów.
Tak, no i pojawiają się w internecie zdjęcia. Nie, wi- nie wiemy, czy ludzi, którzy przybyli tydzień temu, czy rok temu, czy, czy, czy jeszcze wcześniej, ale no rzeczywiście tych zdjęć się pojawiło, grup Ludzi, którzy do Polski przyjechali, to, to widać na pierwszy rzut oka, tylko pytanie, czy, czy nie wyciągane są zbyt daleko idące wnioski. No ale z pewnością faktem jest incydent na granicy polsko-niemieckiej w miejscowości Osinów Dolny, gdzie mieszkaniec doniósł lokalnej prasie, a to się później potwierdziło, że radiowóz niemieckiej policji, z radiowozu niemieckiej policji wyszli, wyszła rodzina z Bliskiego Wschodu prawdopodobnie i radiowóz odjechał, a rodzina została. I to y, budzi takie znaki zapytania. Zresztą nawet politycy Platformy Obywatelskiej mówią, że te działania policji niemieckiej są haniebne, to jest cytat, i Donald Tusk miał o tym rozmawiać z kanclerzem Scholzem. No, y, chyba jeszcze do rozmowy na ten temat nie doszło.
Dziennikarze, którzy poprosili Urząd Kanclerski o taki transkrypt rozmowy, wykazali, że ten incydent nie był dyskutowany między kanclerzem Republiki Federalnej Niemiec a premierem polskiego rządu.
A miał być zgodnie z zapowiedzią.
Natomiast to zachowanie niemieckiej policji jest nie, nie tylko skandaliczne, ono jest głupie. W sensie jest głupie, no bo co, nagle, prawda, na polsko-niemieckiej granicy, co Niemcy postawią zasieki, no to przecież to wywiozą tą biedną rodzinę, a ona sobie tam, nie wiem, trzy kilometry dalej przejdzie w innym przejściem granicznym. Przecież jesteśmy w strefie Schengen. E, więc takie przewożenie, wywożenie migrantów, uchodźców do Polski ze strony Niemiec naprawdę jest paradne. No przecież do Republiki Federalnej Niemiec można wejść, wjechać, wlecieć na sto różnych sposobów. Więc natomiast dobrze, żeby nie tylko polski rząd, w tym wypadku wtedy wojewoda, powinien jakby poprosić swoich partnerów po drugiej stronie Odry o reakcję. No i oczywiście na poziomie takim dyplomatycznym należałoby porozmawiać pewnie z konsulem, tak zakładam, przecież to nie jest sprawa podnoszenia aż do rangi ambasadora. Z konsulem, no a oprócz tego dobrze, żeby Niemcy zrozumiały, że to jest wspólna odpowiedzialność i wspólnie mierzymy się z tym wyzwaniem i dobrze by było, i to jest moja teza, którą ja od, od dłuższego czasu stawiam w debacie publicznej, żeby kryzys humanitarny na polsko-białoruskiej granicy nie był wyłącznie kryzysem, z którym musi się mierzyć Polska, tylko musi się mierzyć zarówno Unia Europejska, jak i NATO, bo to jest granica zewnętrzna tych dwóch organizacji.
No tak, tak mówią także te y, przedstawiciele tych państw, które się już znacznie dłużej niż Polska borykają z tym problemem i im miał pomóc pakt migracyjny. Donald Tusk, premier, e, mówił, że nas to nie będzie dotyczyło. E, My już ciężar tutaj przyjęcia Ukraińców głównie e, ponosimy i no, jesteśmy tutaj spokojni. A druga strona mówi hola hola, przecież coraz więcej tych osób jest w Polsce. Czy rzeczywiście ten pakt migracyjny nas nie dotyczy?
Ale pakt migracyjny jeszcze nie wszedł w życie. W sensie to...
No ale py- pytanie właśnie, czy to nie jest początek tego, co, co nas czeka.
Nie, nie. Czy, raczej zwróciłbym uwagę, że migracje były, są i będą i zakładam, że Polska dla wielu migrantów, również ekonomicznych, jest punktem docelowym.
To się wiąże z globalnymi zmianami, zarówno gospodarczymi, politycznymi, demograficznymi, klimatycznymi. Ogólnie rzecz biorąc, globalne południe idzie na globalną północ i Polska jest częścią globalnej północy. Przecież widzimy to na ulicach pewnie też wielu polskich, szczególnie dużych miast, gdzie coraz częściej widzimy, no właśnie, niebiałych obywateli, tak? Bądź mieszkańców, którzy przyjechali do nas z Afryki, czy też z krajów azjatyckich, Indii, Bangladeszu, tak? I trzeba zrozumieć, że tak po prostu będzie. Tylko można albo te osoby asymilować, można je włączać do naszego krwiobiegu społecznego i kulturowego, no albo, prawda, trochę zamykać oczy i mówić, prawda, że no w zasadzie oni są nielegalni, trzeba sobie z nimi poradzić.
No tak, ale są dwie, dwie e, migracje, ta legalna i ta nielegalna. Nielegalna, czyli mówimy o przekraczaniu e, granicy, tak zwanej zielonej granicy, e, poza przejściami granicznymi, poza procedurami, a legalna to są właśnie te, te wizy pracownicze i pozwolenia na pracę, et cetera.
I bez względu kto sprawuje rząd w Polsce, należy brać przykład z rządu Danii, Mette Frederiksen, która przez to, że Dania jest o wiele bardziej rozbudowanym państwem dobrobytu, boryka się z tym wyzwaniem w jeszcze większy sposób. I osoby, które są nielegalnie w Danii, które na przykład nie są legalnie zatrudnione, które nie mają pozwolenia na pracę, na pobyt stały, są odsyłane do kraju pochodzenia. Nie do kraju, z którego przyjechały, prawda, no bo właśnie wysyłanie kogoś z powrotem na Białoruś, prawda, do państwa, w którym morduje się ludzi za różnice polityczne, no to przecież jest brak humanitaryzmu, ale już odsyłanie do kraju pochodzenia jak najbardziej.
Tak. To jest tak zwana procedura readmisji, to się nazywa fachowo.
Tak, więc należałoby zwyczajnie prowadzić taką politykę i gwarantuję panu redaktorowi i naszym słuchaczom, że migranci są na tyle dobrze poinformowani, że gdyby pierwszy samolot odleciał na przykład do Syrii albo, nie wiem, południowej Turcji, prawda, z e, tymi obywatelami tych państw, którzy, którzy przyjechali tu w sposób niekontrolowany i w jakimś sensie nielegalny, to zakładam, że ta ochota do próby przekroczenia polsko-białoruskiej granicy byłaby słabsza.
Zdaje się, że niemieckie służby stosują inną metodę, nie tę dotyczącą readmisji, czyli wysyłania do kraju pochodzenia, ale odsyłania do kraju, w którym ostatnio byli imigranci. Mówię o zawracaniu migrantów z granicy z Polską, bo w świetle danych wojewody lubuskiego to już trzy i pół tysiąca takich przypadków, kiedy zawrócono z granicy. Głównie, tu podkreślam, Ukraińców, ale też i przedstawicieli innych narodowości.
No to zakładam, że ten potok migrancki już w miejsce granicy polsko-niemieckiej wjedzie do Niemiec przez granicę czesko-niemiecką albo austriacką, prawda?
Czyli tego się nie da powstrzymać?
Panie redaktorze, nawet w P R L-u ludzie uciekali, prawda, a migi latały nad nich głowami, prawda? Przecież no, ludzie przekraczają płot nie tylko na granicy polsko-białoruskiej, ale również na granicy między Stanami Zjednoczonymi i Meksykiem. Osoby zdeterminowane potrafią uciec. Były po, próby por-, czy były przykłady porywania samo, samo, samolotów w czasie P R L-u, kiedy ludzie uciekali z komunistycznej Polski. Ciężko, ciężko ukrócić ten, można powiedzieć, potok ludzi.
Niestety zobaczymy, jak to będzie wyglądało w naszym kraju. Będziemy to obserwować i komentować. Za ten komentarz bardzo dziękuję. Gościem Radia Warszawa był doktor Bartosz Rydliński, politolog U K S W.
Dziękuję.